Siemaneczko, witajcie w drugim odcinku Margonem. Dziś postanowiłem nagrać umiejętności na Paladyna na 101 poziom. Umiejętności pod zimno, pod PvP. Więc tak, umiejętności pod dwurękę i pod jedną rękę. I umiejętności pod dwurękę są takie. Więc spec broni dwuręcznej to full, ogłuszenie full, wytrącenie z równowagi full, błysk full, żądza krwi full, silne uderzenie, krytyczne uderzenie wręcz full. Droga sprytu to 16 umek wrodzoną szybkość, 7 w sprawność fizyczną. Droga żywiołów to spec magii zimna, zamrażający cios, światłość to jest poprawa kondycji i lepsza kondycja. A umiejętności pod jedną rękę to są spec broni jednoręcznej, parowanie, bolesny cios, celny cios, błyskawiczny full, wściekłość na jedną umkę, silne uderzenie oraz krytyczne uderzenie wręcz full, żądza krwi full. Droga sprytu to wrodzona szybkość na 16, żywiołów to jest spec magii zimna, zamrażający cios. Droga światłości to jest poprawa kondycji, lepsza kondycja. To są umiejętności na 101 paladyna. Powiem wam, że ich nie testowałem nawet. Dopiero przed chwilą je zrobiłem. I to są umiejętności pod jedną i dwurękę. I zaraz je przetestujemy, bo grabarz za 3 minuty. Więc zrobimy krótkie cięcie i zaraz wracamy.
Budzę się rano w albańskim raju, choć niektórym kończy już się tutaj film. W kącie stoi baba z harmonią i dwie Rumunki, co się nawzajem kroją. Co tu robi kurwa Miss Albania? Pewnie Popek wygrał ją w karty, to pierwsza dama naszego gangu. Wjechała w bikini i zbiera opłaty.